Meine Damen und Herren, liebe Bürgerinnen und Bürger, knapp 2 Jahre ist es her, dass wir den ersten bestätigten Covid-19-Fall im Kreis Offenbach gemeldet haben.
Szanowni Państwo, drodzy obywatele, minęły już prawie 2 lata, odkąd został zarejestrowany pierwszy potwierdzony przypadek COVID-19 w regionie Offenbach.
Jetzt, fast 2 Jahre später, blicke ich mit Ihnen auf ein Jahr 2021 zurück, das in vielen Bereichen unseres Alltags noch immer von den Auswirkungen der Corona-Pandemie geprägt war.
Teraz prawie 2 lata później patrzę się z Państwem i cofamy się myślami do roku 2020-2021, który w wielu dziedzinach naszego codziennego życia wciąż był dotknięty skutkami pandemii korony.
Vorgaben wie das Maskentragen beim Einkaufen haben wir uns mittlerweile fast gewöhnt.
Do przepisu noszenia maseczek przy zakupach na szczęście się już przyzwyczaili, dużo obywateli jest już zaszczepionych.
Viele Bürgerinnen und Bürger sind erfreulicherweise inzwischen vollständig geimpft. Trotzdem blieb es ein Jahr voller schwerer Entscheidungen, gerade auch durch die starke Verbreitung der Delta-Variante und der nun neu aufgekommenen Omikron.
Mimo wszystko był to rok poważnych decyzji, zwłaszcza ze względu na szybkie rozprzestrzenianie wariantu Delta i nowego wariantu Omikron.
Es galt weiterhin eine Balance zwischen dem Gesundheitsschutz auf der einen Seite und möglichst wenig Eingriffen in die Freiheit jeder und jedes Einzelnen auf der anderen Seite zu finden.
Nadal jest ważne, żeby zachować równowagę pomiędzy ochroną zdrowia z jednej strony i jak najmniejszą ingerencją w wolność każdej jednostki z drugiej strony.
Die Impfung ist und bleibt dabei der beste Weg, um den Herausforderungen der Pandemie zu begegnen.
Szczepionka jest i zostanie najlepszą możliwością, aby zakończyć pandemię.
Ende September hat das Land Hessen die großen Impfzentren geschlossen und die Zuständigkeit für die Impfungen vorrangig in die Hände der Ärzteschaft gelegt.
Pod koniec września zamknięto duży ośrodek badawczy, a okręg uznał, że odpowiedzialność za szczepienia spoczywa przede wszystkim w rękach profesji medycznej.
Der Kreis entschied sich damals bewusst dafür, ein eigenes niedrigschwelliges Angebot in einem kleinen Impfzentrum in Dietzenbach aufrechtzuerhalten.
Wtedy świadomie utrzymując własną łatwo dostępną ofertę w małym ośrodku szczepień w Dietzenbach byliśmy wówczas jednym z nielicznych powiatów i gmin, w których utrzymaliśmy tę usługę ze względu na nieprzerwany wysoki popyt.
Zu diesem Zeitpunkt waren wir einer von nur wenigen Landkreisen und kreisfreien Städten, die diesen Service beibehielten. Aufgrund der ungebrochen hohen Nachfrage haben wir Anfang Dezember hier ein großes Impfzentrum in Heusenstamm eröffnet, das sehr gut angenommen wird.
Otworzyliśmy też kolejny większy ośrodek, który na początku grudnia otworzył w Heusenstamm i bardzo dobrze się przyjął. Pomimo korony dobrze przyjęta została również codzienna działalność administracji powiatu.
Aber auch abseits von Corona ging das Tagesgeschäft der Kreisverwaltung weiter.
Też szczególnie w sektorze szkolnym wiele mogliśmy poruszyć i zmienić, a przede wszystkim osiągnęliśmy sukces w pakiecie cyfrowym jako jeden z pierwszych szkół w Hesji.
Vor allem im Bereich Schule haben wir viel bewegt und im Digitalpakt wichtige Meilensteine umgesetzt. Als einer der ersten Schulträger in Hessen haben wir im März die flächendeckende WLAN-Vollausleuchtung in allen Schulen abgeschlossen.
Od marca mieliśmy pełny zasięg Wi-Fi. Podłączenie szkół do sieci światłowodowej, a także jak już jesteśmy przy temacie włókna szklanego, to w tym roku region Offenbach dołączy do gigabitowego regionu Frankfurtu Rhein-Main spółki z ograniczoną odpowiedzialnością.
Der Anschluss der Schule an das Glasfasernetz läuft aktuell. Und wo wir gerade beim Thema Glasfaser sind, der Kreis Offenbach ist in diesem Jahr der Gigabit-Region Frankfurt Rhein-Main GmbH beigetreten.
Wspólnie ze Stowarzyszeniem Regionalnym Frankfurtu Rhein-Main, jak i powiatami i okręgami miejskimi chcemy wszyscy razem najpóźniej do 2025 wszystkie tereny przemysłowe, jak i połowę wszystkich gospodarstw domowych w regionie podłączyć do internetu światłowodowego.
Gemeinsam mit dem Regionalverband Frankfurt-Rhein-Main sowie anderen Landkreisen und kreisfreien Städte wollen wir bis spätestens 2025 alle Gewerbegebiete sowie die Hälfte aller Haushalte in der Region mit einem Glasfaser-Internetzugang erschließen. Bis 2030 soll das sogar für 95% aller Haushalte gelten.
Do roku 2030 nawet 95% wszystkich gospodarstw domowych.
Neu gegründet wurde außerdem der Landschaftspflegeverband. Zusammen mit unseren Partnern wollen wir so einen wichtigen Beitrag zum Natur- und Klimaschutz leisten.
Zostało również założone nowe Stowarzyszenie Ochrony Krajobrazu.
Passend dazu haben wir in diesem Jahr unseren ersten Kreis Offenbach Klimathon gestartet, bei dem Interessierte per App an Challenges rund um das Thema Klimaschutz teilnahmen.
Wraz z naszymi partnerami chcemy wnieść istotny wkład w ochronę natury i odpowiednią ochronę klimatu. Rozpoczęliśmy też nasz pierwszy w tym roku klimaton w powiacie Offenbach, gdzie zainteresowani wyzwaniami związanymi z ochroną klimatu mogą uczestniczyć w tym w aplikacji.
In Sachen Wirtschaft hat Standort Plus zusammen mit der Wirtschaftsförderung der Stadt Offenbach sein bisher größtes Projekt ins Leben gerufen.
Wraz z rozwojem gospodarczym miasta Offenbach uruchomiliśmy nasz największy do tej pory projekt miasta i regionu pod nazwą Miasto i Region Online Plus, który już od listopada pomaga firmom z regionu w lepszej i widocznej prezencji internetowej.
Stadt und Kreis Online Plus verhilft Gewerbetreibenden aus der Region seit November zu gut sichtbaren Internetseiten und Social Media Accounts. Apropos Social Media. Auch der Kreis Offenbach hat seine Aktivitäten ausgebaut und informiert Sie seit Diesem Jahr zusätzlich zu seinen Accounts auf Facebook, Twitter und YouTube nun auch über Instagram.
Wspominając konta w mediach społecznościowych, trzeba wspomnieć, że region Offenbach rozszerzył także od tego roku swoją działalność i wszelkie zajęcia w regionie i informacje o tym można od tego roku znaleźć na Facebooku, Twitterze i YouTube, jak i na Instagramie.
Zu feiern gab es aber noch mehr, wenn auch pandemiebedingt im kleinen Rahmen. So ist zum Beispiel die Premiere der ersten Jugendleiterkaderausbildung im Kreis Offenbach erfolgreich gestartet.
Z powodu pandemii na niewielką skalę mogliśmy uczcić także premierę pierwszego szkolenia lidera młodzieży w okręgu Offenbach.
Auch wurde unser Kreis zum fünften Mal in Folge von der Europäischen Kommission als Träger eines Europe Direct Informationszentrums ausgewählt.
Rozpoczęło się to pomyślnie.
Und das 25-jährige Jubiläum der Partnerschaft zwischen dem Kreis Offenbach und der israelischen Stadt Kiryat Ono wurde online begangen.
Nasz region został również po raz piąty wybrany przez Komisję Europejską jako sponsor Centrum Informacyjnego Europe Direct.
Auch für das kommende Jahr haben wir uns einiges vorgenommen.
Jest to digitalizacja administracji powiatowej.
Ein Punkt, der entschieden vorangetrieben wird, ist die Digitalisierung der Kreisverwaltung.
Panie i panowie, dzięki ustawie o dostępie online mają Państwo prawo do rozwiązywania swoich problemów do końca przyszłego roku przez internet.
Durch das Online-Zugangsgesetz haben Sie, meine Damen und Herren, bis zum Ende des kommenden Jahres einen Anspruch auf die digitale Erledigung Ihrer Anliegen.
Szkoły będą nadal odgrywać ważną rolę w nadchodzącym roku.
Eine wichtige Rolle spielen auch weiterhin die Schulen.
46 milionów euro będą zainwestowane w rozbudowę budynków i rozbudowę całodziennej opieki nad dziećmi, jak i w digitalizację.
46 Millionen Euro sollen im kommenden Jahr allein in den Ausbau der Einrichtungen und der Ganztagsbetreuung sowie in die Digitalisierung fließen.
Transport publiczny jest najważniejszym projektem i nie tylko dla naszego powiatu, ale dla całego regionu i budowa stycznej regionalnej zachodniej.
ÖPNV ist das wichtigste Projekt und das nicht nur für unseren Kreis, sondern für die gesamte Region. Der Bau der Regionaltangente West.
Chcemy także zainwestować 1,9 miliona euro w regionie w 2022.
1,9 Millionen Euro wollen wir als Kreis im Jahr 2022 investieren.
Ale również szybko na miejscu pojawią się zauważalne innowacje.
Aber auch zeitnah vor Ort wird es spürbare Neuerungen geben.
Hopper, nowoczesna taksówka, którego praca we wschodnim regionie tak dobrze się sprawdziła, że obszar działania powinien zostać rozszerzony w nadchodzącym roku i ta nowoczesna taksówka zbiorowa Plus będzie również jeździć w Egelsbach, Heusenstamm, Langen, Michelheim, Obertshausen i Rödermark.
Der Hopper hat sich mit seinem Einsatz im Ostkreis so gut bewährt, dass sein Einsatzgebiet im kommenden Jahr erweitert werden soll. Dann ist das moderne Anruf-Sammeltaxi Plus auch in Egelsbach, Heusenstamm, Langen, Müllheim, Obertshausen und Rödermark unterwegs. Dem Vereins- und Kulturleben hat die Pandemie in den vergangenen 2 Jahren sehr zugesetzt.
W ciągu ostatnich dwóch lat pandemia wpłynęła także bardzo na życie klubowe i kulturalne.
Der Kreis erhöht daher im Jahr 2022 die Fördermittel für Vereine und plant, dem Kulturfonds Frankfurt-Rhein-Main beizutreten, um auch Kulturschaffende noch besser fördern zu können.
Region zwiększa także w 2022 roku dofinansowanie klubów i planuje dołączenie do Funduszu Kultury Frankfurtu-Rhein-Main, aby móc lepiej pomóc pracownikom kultury.
Meine Damen und Herren, Sie hören, 2021 war eine Menge los und auch für das kommende Jahr steht einiges an.
W roku 2020-2021 dużo się działo, ale także w nadchodzącym roku mamy wiele do zrobienia, dlatego na zakończenie bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy ponownie osiągnęli coś niezwykłego, a przede wszystkim personelowi medycznemu w szpitalach i przychodniach oraz zatrudnionym w domach starców i placówkach opiekuńczych.
Zum Abschluss bedanke ich mich deshalb vor allem bei all jenen, die wieder Außergewöhnliches geleistet haben, dem medizinischen Personal in den Krankenhäusern und Kliniken sowie den Beschäftigten in Alten- und Pflegeeinrichtungen. Mein Dank gilt auch den Mitarbeitenden im Gefahrenabwehr- und Gesundheitszentrum des Kreis Offenbach sowie im Eigenbetrieb Rettungsdienst, die ungebrochen große Herausforderungen meistern müssen.
Moje podziękowania również kieruję do pracowników karetek pogotowia, a także opanowania nieprzerwanego wielkiego wyzwania w wewnętrznej służbie ratowniczej. Nie możemy tego zapomnieć.
Nicht vergessen werden dürfen die Feuerwehren, Katastrophenschützer und Rettungsdienste sowie die vielen privaten Initiativen, die in diesem Jahr allen voran bei den schweren Waldbränden in Griechenland sowie der Hochwasserkatastrophe in Nordrhein-Westfalen und Rheinland-Pfalz oft bis an ihre Grenzen gegangen sind.
Chcę także serdecznie podziękować Straży Pożarnej i organizacjom pomocy w przypadku katastrof, służbom ratowniczym, a także wiele prywatnym organizacjom, które aktywnie pomagały i działały, zwłaszcza w przypadku poważnych pożarów lasów w Grecji, a także przy katastrofie powodziowej w Nadrenii Północnej, Westfalii i Nadrenii często dochodziły do granic swoich możliwości.
Des Weiteren bedanke ich mich auch bei den politischen In den 13 Städte und Gemeinden sowie in den Gremien unseres Kreises, die die Entscheidungen, die wir in Corona-Zeiten treffen müssen, gemeinsam mittragen.
Ponadto pragnę również podziękować przywódcom politycznym w 13 miastach i gminach oraz gremiom naszego regionu, którzy w czasach pandemii muszą podejmować decyzje, z którymi musimy się wszyscy mierzyć.
Und schließlich danke ich auch Ihnen, meine Damen und Herren, für den Zusammenhalt im Kreis Offenbach.
Szanowni Państwo, pragnę także podziękować za solidarność w regionie Offenbach. Tylko jeśli będziemy odważnie i zjednoczeni iść naprzód, możemy sprostać wszystkim wyzwaniom.
Nur wenn wir mutig und geschlossen vorangehen, können wir alle Herausforderungen meistern. Wie sagte einst Antoine de Saint-Exupéry, man kann nicht in die Zukunft schauen, aber man kann den Grund für etwas Zukünftiges legen.
Jak już kiedyś Antoine de Saint-Exupéry powiedział: nie możesz patrzeć w przyszłość, ale możesz położyć pomnik pod coś w przyszłości, ponieważ możemy razem budować przyszłość.
Denn Zukunft kann man bauen. Gemeinsam arbeiten wir daran für den Kreis Offenbach. Und wir sind weiter auf einem sehr guten Weg.
Pracujmy nad tym razem dla regionu Offenbach i nadal jesteśmy na bardzo dobrej drodze.
Ich wünsche Ihnen einen glücklichen Start in ein erfolgreiches und gesundes Jahr 2022.
Życzę Państwu szczęśliwego startu w udany i zdrowy rok 2022.